Przede wszystkim fajna jest sprawa to, że ona tu jest rozszczepiana. Mamy kabinę cabrio. <laughs> Siemanko, witajcie w kolejnym etapie zmagań z naszym Ursusem dwanaście zero jeden, który będzie przystosowany stricte do traktor pullingu. Paweł do mnie mówi: Adaś, weź coś nagraj, weź coś nagraj. No nie? Ja mówię, nie wiem, czy do tego się nadają. Mówi, że niby się nadaje, ale to już myślę, że to zostawię w waszej ocenie. Także zaraz wam pokażę wszystko, na jakim etapie z naszym Ursusem jesteśmy. Jeśli chodzi o Ursusa naszego, no to tak, kabinę mamy tutaj zdjętą. Jak sami widzieliście, ona przy tych małych kółeczkach, ona nam tu nie weszła. No ale już mamy na to pomysł, ale jeśli chodzi o kabinę, wam powiem później. Tutaj jeszcze wziąłem i, do, i uzupełniłem tutaj jeszcze śruby brakujące tu od, tu od podstaw. Także, także to, to już mamy. Jeśli chodzi tutaj o dół silnik, o dół jakby e, skrzynia, most, to tutaj te wszystkie rurki, to to wszystko już po, poprzykręcałem. Tutaj pompki, rurki hamulcowe, to tu już, to, to, to wszystko mamy po, pouzupełniane. No i działamy dalej. W kolejnym etapie wam powiem, co jeszcze nam tu się udało zmodzić. Jeśli chodzi o kabinę, no to błotniki już mamy z niej zdjęte, bo tu już wpadliśmy w sumie na genialny pomysł tutaj z Dawidem, że po prostu zmienimy jej błotniki na nowszego typu, bo te stare, one się standardowo, one się różnią między starym a nowym typem. Także tu już mamy nowe błotniki oczywiście od mister Miśka, bo od kogo innego. I teraz tak, różnice są tak naprawdę trzy. Pierwsza różnica jest taka, że w starym typie błotniki górne idą na równo z, z kabiną, a w nowym typie tu już jest tak, że one są wypuszczone gdzieś, gdzieś około sześć do siedmiu centymetrów wyżej. To jest pierwsza różnica. Druga różnica jest taka, że stary typ błotnika w przedniej części ma całą blachę jakby spuszczoną do dołu. Tutaj w nowym typie błotnika już mamy to, że góra, że góra jest tylko tak naprawdę tylko tutaj ścięta. A wtedy jak przymierzaliśmy kabinę, to bardziej koło nam wadziło o dolną część niż o tą górną. To jest, to jest różnica druga. Trzecia różnica jest taka, że te tyły, bo one tam trochę też wadziły, one bardziej są jakby Tą budową one bardziej są wyciągnięte w tył. Także myślę, że też powinno to ładnie spasować nawet bez dystansowania. Także przymierzymy i będziemy wtedy sprawdzać.
The next day.
A ja się biorę za Ursusa. No i pierwszym tematem jest kabina. Eee, nie, wczoraj ją umyliśmy. No jak obeschła i sobie ją dokładnie obejrzeliśmy, no to lewą ręką się przeżegnaliśmy. Tutaj wszystko dosłownie jest zgnite. Tutaj ten profil, mocowanie poduszki z jednej, z drugiej strony. Tutaj ten, te profile od dołu na łączeniu z, z błotników też wszystkie są zgnite. Także postanowiliśmy, że, że tego nie będziemy robić. I po ten, i Dawid już tam znalazł drugą kabinę. No i wieczorem mają przywieźć, także zobaczymy, co tam, co tam będzie. No i co? Ja się biorę za zakręcenie wspomagania jeszcze, bo tam muszę jeszcze ustawić zbieżność, bo tam już wszystko jest w sumie przygotowane do montażu kabiny, także, także działamy.
A few moments later.
Znaczy wiesz co, to taki stopień do, do stawiania stopy po prostu.
Nie, ale ładna jest. No, także tutaj w porównaniu do naszej kabiny, no to jest niebo a ziemia. Podłoga, wszystko jest zdrowe. Jedynie widać już tutaj, że błotniki już tutaj bierze, ale tu i tak weźmiemy i wstawimy te nowe od mister Miśka, co, co, co dostaliśmy. Nam się bardziej się rozchodziło tutaj, bo tutaj mieliśmy w tamtej tej kabinie naszej, to mieliśmy no, no bardzo zgnite tam są te, te podłużnice, te progi, to wszystko tam jest pognite, także tutaj to jest akurat widać, że to jest ładnie zrobione. Przede wszystkim fajna jest sprawa to, że ona tu jest rozszczepiana i cały ten, cała ta góra jest ściągana. To jest wersja, która była wypuszczana na Hiszpanię. I co, Dawid, powiesz jeszcze na nią?
Pięknie będzie wersja cabrio. Tu się odepnie, tam się odepnie. Podniesie i
Nie, na Wigilię to jedziemy w cabrio, no nie.
czapkę zimówkę założy, będzie zasuwał.
No co?
No nie, zdrowa, podłoga zdrowa.
No to jest najważniejsze przede wszystkim.
Tu później się ją wypnie, jakoś się klateczkę zrobi na podstawie tych błotników, co od mister Miśka przyszły i będzie luksusowo.
No tak, no pewnie. Nie, no jest ładnie, także. Także jutro przymierzamy i zobaczymy, co tam z tego, z tego będzie. No także witajcie w kolejnym dniu walki z naszym Ursusem dwanaście zero jeden. No trochę wczoraj się udało się wziąć i coś podziałać. No ale dzisiaj od samego rana troszeczkę mamy z-, zatłok, ale to już wam pokażę, o co chodzi. No ogólnie to Bardzo fajnie nam się wczoraj się działało, bardzo dużo z, z Ursusem nam się udało zrobić. No ale tutaj przyszły nam, właśnie chciałem wam też pokazać nasze przesyłeczki z Chin. Mianowicie ładowarki Weissman W jedenaście sześćdziesiąt w ilości siedmiu sztuk. No częściowo jest do klientów, ale częściowo jest też do, do sprzedaży. Także tutaj mamy głównych szefów. Mamy tutaj Tomasza.
Dobry.
No i Tomasz, co, co, co tu za kontener z, z gaciami żeś sprowadził?
Jakie gacie? W gacie to można tutaj się posikać, widząc taki piękny widok.
Ty, no widać, że nawet spoko, no nie?
Jest naprawdę bardzo dobrze. Ładowarki rozładowane. Po dwóch miesiącach w kontenerze odpaliły na sam widok kluczyka. Widać, że fabryka też uwzględniła poprawki, które wysłaliśmy im poprzednim razem, więc są naprawdę dopieszczone egzemplarze. Tylko niestety już są praktycznie wszystkie sprzedane. Została dosłownie jedna sztuka, więc jeżeli ktoś ma ochotę na taką ładowarkę i teraz chciałby ją nabyć, to kontaktujcie się z nami jak najszybciej.
No, także jak sami widzicie, można się do nas się odezwać w, w sprawie takiej ładowarki, także zapraszamy. No, także tutaj już je rozładowaliśmy, teraz tylko trzeba jakieś tu czy błotniki, czy tamto, czy jakieś tam lusterka, to tu wziąć i, i, i podokręcać. Także, a tutaj twardy mecenas to już walczy z ładowarką. Mecenasik, jak idzie? No tak to jo. W tej nowej kabinie już błotniki mam ściągnięte. Nawet patrzcie. Normalnie Ursus mchu i paproci się tu znalazł. <laughs> Także tutaj sobie to rozebrałem. No i powiem wam szczerze, no jest bajka. Jeśli chodzi tutaj o korozję, no to tutaj wiadomo, tutaj jest, ale nie aż tak tragicznie. To jest wszystko do wyczyszczenia i do, za, do, zapod-, do zapodkładowania. Także, także ja teraz się biorę za mycie. No i będziemy tutaj właśnie jeszcze czyścić. Weźmie się to czarnym podkładem się, się pomaluje i wtedy ten. I wtedy tutaj, bo są mocowania od kabiny jeszcze, no to jeszcze wezmę je, wykręcę, bo tamte już na ciągniku mam poprzykręcane. Także to tylko ogarnę, wezmę, poczyszczę, popodkładuję, no i, i kabina wlatuje na ciągnik. Także działamy.
When you call on me, when I hear you breathe, I got wings to fly. I feel that I'm alive. When you blast the day, when you blast the day, I just drift away. I just drift away. All my worries die. I'm glad I'm alive.
D J Wujo.
'Cause I'm your lady, and you are my man. Whatever you reach for me, I'll do all that I can. 'Cause I'm your lady, and you are my man. Whatever you reach for me, I'll do all that I can. You took my heart, feel love, makes me a woman. Oh, I'm alive. Yeah. When you look at me, when I hear you breathe, I can touch the sky. I know that I'm alive. When you call
No, także ja już tutaj kabinę umyłem. No i tak od spodu sobie tutaj doglądam, no i faktycznie jest w bardzo fajnym stanie. Tutaj może przy, przyświecimy trochę. O, o, teraz tak. Tutaj wszystko mamy zdrowe. Bo ogólnie nam chodziło, bo w tej starej e, kabinie tego profila to nie było tu w ogóle. Jeżeli chodzi o większą korozję, no to tutaj na łączeniu z błotnikiem jest, ale jak ja sobie wezmę młotka i dzwoni ładnie, także tylko to wezmę, wyczyszczę, zapodkładuję i, i będzie git. Jedyna tego, jedyne dziury jakie są, no to tutaj na łączeniu, gdzie były schodki, ale ja i tak tutaj wezmę i wstawkę z płaskownika zrobię, bo yy, tutaj schodki przyjdą, także, także biorę tutaj, yy, wykręcam te poduszki, bo akurat mamy, mamy nowe. No i Dawid akurat pojechał po farbę, to ja się biorę za, za czyszczenie, zapodkładuję je, no i wtedy biorę i montuję błotniki i cała kabina leci na ciągnik. No także tutaj się biorę za czyszczenie tej kabiny. No i postanowiliśmy z Dawidem, że zrobimy już od razu z niej cabrio. Także już ładowarka też się nawet nam przydała i wyjeżdżamy.
Dobra, powoli, powoli. O. Bo potem na ciągnik nie wiem, czy będziemy ją zakładać, czy nie.
No.
Potem jak na ciągnik będzie szła? Nie, w sumie nie trzeba.
Nie, założymy bez tego i będziemy widzieć, jak to wygląda bez, bez tego. Założy się maskę i na końcu założymy kabinę.
Ja to bym już tego nie zakładał.
Jedziesz cabrio?
No czemu by nie?
Kupię ci ciepły żart.
<laughs> No, także ściągamy. Dobra, dobra. No daj na dół.
Weź tam ten, podepnij do góry ten zawias, nie z drugiej strony, z tamtej strony. Na klamerze.
Daj do góry. No i na dół. Dobra. No i siedzi. No, także mamy kabinę cabrio. <laughs> Dobra, także ja czyszczę i będę tutaj brać i podkładem malować. Już kabinę mamy gotową do wrzucenia na ciągnik. Tutaj co było dużo rdzy, no to wyczyszczone i zapodkładowane. Błotniki siedzą. Tutaj z przodu już wziąłem i yy, poduszki też przykręciłem nowe. Także co, biorę ładowarkę i wjeżdżamy na ciągnik.
When you call on me, when I hear you breathe, I got wings to fly. I feel that I'm alive. When you blast the day, I just drift away. All my worries die. I'm glad that I'm alive.
D J Wujo.
'Cause I'm your lady, and you are my man. Whatever you reach for me, I'll do all that I can. 'Cause I'm your lady, and you are my man. Whatever you reach for me, I'll do all that I can. You take my heart, feel me with love, make me a woman. Oh, I'm alive. Yeah. When you look at me, When I hear you breathe, when I hear your breathe, I can touch the sky. I know that I'm alive. When you call on me, when you call on me, when you reach for me, reach for me, raise your spirits high. God knows that I'm alive. 'Cause I'm your lady, and you are my man. Whenever you reach for me, I'll do all that I can. 'Cause I'm your lady, and you are my man. Whenever you reach for me, I'll do all that I can.
No, także mamy tutaj mały problem, ale zaraz sobie go załatwimy. Tutaj ewentualnie trochę nam przednie koło tutaj z tej strony haczy, ale tutaj wezmę tylko to podetnę, blachę bardziej wezmę i, do, i dognę do środka i z jednej, z drugiej strony i będzie ładnie siedzieć. Także, także działamy.
Poprawić. To już wyklepany błotnik.
Już dobrze.
O, tu na pół okrągło. Tu jeszcze trzeba trochę dociąć. O, tam słabo widać, ale tu trzeba trochę dociąć. Z tamtej strony jeszcze jest niezrobione. Tu Adam młoteczkiem o ogarnął. A tu jest jeszcze nie zrobione. Jest na prosto, bo tutaj nam się koło nie mieściło, o, z tej strony. Brakowało z dwa centymetry. I zaraz drugie przymierzanie kabiny.
No to także po paru puknięciach młotkiem, troszeczkę użyciu szlifierki i po drugiej próbie wjazdu z kabiną w końcu się udało. Kabina siedzi. W sumie to jak na razie to kabina cabrio. Nie wiem, czy do chłopaków się pojedzie be, bez góry czy z górą, to też wszystko zależy od pogody, ale ważne, że wszystko się udało ogarnąć. No tu to teraz prześwit między tym jest gdzieś około dwóch centymetrów, także, także jest ok. No ale powiem wam, no fajnie nawet siedzi. Mi się to podoba. Jak już na ciągnik, który do traktor pullingu jest przystosowany, no to będzie pięknie. Także co, ja na dzisiaj kończę. Jutro biorę się za uzbrajanie kabiny. Tutaj trochę jeszcze też muszę wziąć i poprzerabiać, trochę też pedały poprzedłużać, trochę te, te drążki od biegów też poprzerabiać, bo tutaj jak są poduszki są odwrócone, no to ona gdzieś około dziesięć centymetrów poszła do góry. No może nawet nie, ale tak czy siak Trzeba to wszystko poprzedłużać, poprzerabiać. Też orbitrol jutro zamontuję, który będzie tutaj też w, w, w kierownicy, bo uznałem, że, że, że nawałek tutaj przy ośce to, to jednak to nie zdaje egzaminu. No chyba że nie ma żadnych luzów na tym, na krzyżakach, ale lepiej już wziąć i zamontować przy kierownicy i będzie spokój. Także co? Ja na dzisiaj kończę. No i widzimy się niebawem.